Hej, cześć, witam was, jak zwykle anime pomyleńcy. Ostatnio strasznie wkręciłem się w oglądanie Black Clover. I jakoś tak fabuła przyćmiła mi wszystkie niedociągnięcia. W tej chwili dnia bez odcinka czy czytania o tym anime nie mogę sobie wyobrazić. Więc dziś mam zaszczyt tadadadam, przedstawić wam kilka ciekawostek z tego świata. Tak jak zawsze robię pod koniec odcinka, ale tym razem cały będzie tylko o tym. Ale, ale, żeby się zbyt prędko nie wystrzelać, to będziemy dawkować sobie te ciekawostki tematycznie. W pierwszej kolejności najbardziej porywające mnie info. Oczywiście jak będzie jakikolwiek pozytywny odzew, bo nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależy, gdyż jest to przyjemne dla mnie i działa jak miód polany na moje serce, jak zimny, gazowany napój wyskokowy w ciepłe letnie wieczory po szesnastu godzinach zapier zasuwania bardzo szybko. Przejdźmy więc do konkretów, bo tu też mam parę rzeczy do nadmienienia i kilka informacji, z którymi nie chciałbym się rozminąć. Ostatnio pewien użytkownik słusznie zwrócił mi uwagę, że jeden z materiałów powstał dość chałupniczo i warto popracować nad dykcją, więc dam z siebie wszystko, aby to poprawić. Okrągłe trzydzieści procent, czyli super. Zatem ciekawostki. Oj, ile to bym mógł o tym świecie opowiadać. Widzę, że sam polski fandom jest o wiele słabiej rozwinięty od anglojęzycznego, bo i tu, i tam czytałem o postaciach. Pora to zmienić. Nadmienię jeszcze tylko, że to, co dla mnie może być ciekawostką, dla kogoś innego może być oczywistym faktem, ale to już koniec smętnego, starczego pierdolenia. Przejdźmy do mięsa. Spoiler alert. jeden. Juliusz, ten co to jest naszym cesarzem magii, ma czwórkę rodzeństwa, brata bliźniaka, dwóch młodszych braci i młodszą siostrę. Co ciekawe, każdy jeden członek z jego rodzeństwa jest tym złym, a ich ciała zamieszkują diabły, podobnie jak w Aście. dwa. Liebe, czyli diabeł zamieszkujący Astę, właściwie jego grymuar, żywi nienawiść do innych diabłów, a jego moc antymagii jest swoistą kontrą na demoniczne moce jego pobratyńców. Jego imię po niemiecku oznacza miłość, a jedyną rzeczą, którą szanuje na tym świecie, jest jego przybrana, a Asty rodzona matka Rihita. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. trzy. Juno przez większość czasu antenowego jest bardzo tajemniczy i mało rozgadany, a uśmiecha się zazwyczaj tylko i wyłącznie w towarzystwie Asty. Uwielbia gapić się w niebo. Jego przemiana z płaczliwego dzieciaka do zdeterminowanego młodziaka nastąpiła po tym, jak mister Asta uratował go i pokazał determinację, która zrobiła na nim wrażenie.
cztery. Można się tego z czasem domyślić, ale wszystkie wydarzenia z anime mają swój początek u matki Asty. Po części dlatego, że go urodziła i wyrzuciła, znaczy się oddała do zakonu, ale w głównej mierze chodzi o to, jak zaopiekowała się Liebem, Liebem i poświęcając się ochroniła go przed Lucyferem i pomogła Liebowi. No kurde, no nie wiem, jak to się odmienia. Mam nadzieję, że wybaczycie. No ale pomogła mu zamieszkać w pięciolistnym grimuarze Lighta, którego dostał później Asta. Miała ona niezwykłą moc, dosyć podobną do Henry'ego, wyssała manę i siłę życiową z innych, mogła również nią manipulować wedle swojego uznania. pięć. To już ostatnia, ta piąta ciekawostka. Lucifero ma niezwykle silną magię grawitacji i pomimo tego przegrał z ekipą magicznych rycerzy, ponieważ niechybnie natrafił na moment, gdzie Asta razem z Liebem opanowali Unitę, czyli takie połączenie, idealne połączenie dające im nadzwyczajną siłę i o wiele mocniejsze zdolności antymagiczne. Zapraszam do subskrypcji i wyrażenia swojej opinii. Czy tworzenie takich materiałów ma sens? Napisz w komentarzu. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.